Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na film Tydzień z paletą Blask i Cienie edycja druga, czyli z paletą świąteczną z Glamshopu. Czemu służy ten film? No słuchajcie, jak wiecie, palety pojawiają się z tygodnia na tydzień i cały czas i w ogóle co się tam dzieje, zawirowania paletowe. I stwierdziłam, że warto zrobić taką serię właśnie filmów, gdzie sobie zobaczymy, sobie przypomnimy o jakichś paletach i właśnie dzisiaj na tapet biorę paletę Blask i Cienie.
Trzy.
Edycja druga. Edycji pierwszej nie mam, natomiast edycja druga jest tutaj ze mną i będzie siedem makijaży łącznie z tym, który teraz mam na swojej facjacie, a właściwie na powiekach. Tak ostrożnie oczywiście obchodzę się z tą paletą, no bo jeżeli chodzi o odcień imprezowy, no to ja <laughs> nie trzymałam się zasad i nie zostawiłam sobie tutaj tego kółeczka zabezpieczającego, co skutkuje tym, że oczywiście ten cień tutaj, ten brokat mi wysechł, ten klej, także da się go przykleić i tak dalej i jest wszystko w porządku, no ale muszę tutaj uważać, żeby nic tej palecie nie stało się złego. Nie będę oczywiście omawiać każdego cienia z osobna, no bo jest już osobny film dotyczący tej palety na kanale. Jeżeli chcielibyście tam wrócić, no to oczywiście Was zachęcam. Tam są trzy makijaże, dzisiaj będzie tych makijaży siedem. Bardzo się cieszę, że sobie przypomniałam o tej palecie, no bo nie używałam jej na okrągło. Używałam właściwie jej ostatnimi czasy bardzo rzadko, no bo wiecie jak to jest. No tak jak wspomniałam na początku, mnóstwo tych palet wychodzi, ja mnóstwo testuję nowości i mam też swoje ulubione palety. No i chciałabym Wam jeszcze powiedzieć po czasie, czy ja będę używać tej palety, czy ja będę stosować. Tak, będę jej oczywiście używać, bo lubię ją, natomiast przypomniałam sobie, że miałam problem z tym odcieniem matowe jagody, no i przypomniałam sobie również o pięknym błysku turbopigmentu, poncz truskawkowy oraz lukierki. No chyba ich nie doceniałam. Także częściej właśnie korzystam z mojej <laughs> osobiście skomponowanej indywidualnie palety turbopigmentów, no i rzadziej sięgałam po tę paletę, natomiast nadal uważam, że jest to paleta kompletna i że dużo, dużo, naprawdę wiele makijaży można tutaj stworzyć, zarówno dziennych, wieczorowych, jak i artystycznych. Także to by było na tyle tytułem wstępu. Zapraszam Was oczywiście na makijaże, a ja już się z Wami żegnam, no i za chwilę widzimy się w drugiej części, a później jeszcze oczywiście się pożegnamy oficjalnie. Także zapraszam Was na część makijażową.
No dobra, jedziemy z pierwszym makijażem. Brwi już są, nakładamy sobie cień słodkości na całą powiekę, w centralnej części powieki i na dole sobie też pojedziemy, także to będzie taki łatwy makijaż, łatwy w wykonaniu, przyjemny i na dolnej powiece tak samo ląduje odcień słodkości. Przybliżyłam się trochę do Was, żebyście mogli zobaczyć wyraźnie, co tutaj się będzie działo.
A zaraz będzie się działo, no bo wjedzie nam na powiekę cień imprezowy, właściwie brokat. No i powiem Wam, że tutaj wyschło mi wyschło, także miejcie te osłonki, no bo ja nawet nakładałam bez kleju i nic mi się nie osypało i w takim oto makijażu byłam na przykład w Lidlu, także no nawet bez kleju można sobie poradzić, <laughs> nic się nie osypuje, chociaż sprawdzałam, jak to wygląda. No i oczywiście chwila dla fotoreporterów. Patrzcie, co można zrobić przy pomocy dwóch cieni, jak efektowny może być ten makijaż. Zaraz oczywiście pokażę Wam, jak wygląda to na zbliżeniu. Jak widzicie, nic mi się tutaj nie osypuje, także szczęśliwie makijaż ze mną przeżył. No i kolejny, tutaj sobie zrobiłam odsypkę, no i jadę sobie z cieniem matowej jagody. Przypomniałam sobie, jaki on jest problematyczny, no bo patrzcie, co się tutaj dzieje. Ja go wklepuję, staram się nie rozcierać, wklepuję, wklepuję i to sprawdzonym pędzlem, na sprawdzonej bazie tutaj było, tak, to był korektor, ale widzicie, co się dzieje, no dziury, dziury mi się tutaj dzieją. Próbowałam dokładać palcem, no ale <laughs> katastrofalne skutki, troszeczkę starałam się, starałam się zblendować, no ale i tak miałam inny plan na ten makijaż, bo chciałam nałożyć błyskotkę i jest to żywe srebro, czyli brokat w czystej postaci. Stwierdziłam, że coś takiego będzie ciekawe. Tutaj nie naklej, no bo on sam sobie się klei i tym samym wklepywaczem próbuję sobie rozblendować te granice. Trochę z przodu, trochę w zewnętrznym kąciku i teraz sobie definiuję kształt, no bo drugie oko, jak widzicie, jest skończone. Moim zdaniem ładnie to wybija ten kolor matowej jagody, ładnie wybija tęczówkę, natomiast troszeczkę starałam się, widzicie, doklepać trochę, a na dole żywe srebro, taki malutki akcent, taki o, drobny akcent. No i jest to pomadka śmierdząca z Nyxa. Bardzo lubię ten kolor, natomiast ona śmierdzi niemiłosiernie i właściwie już mi się kończy, także ją zdenkowałam. Uwielbiam ten kolor, kolor naprawdę i nie znalazłam do tej pory zamiennika, chociaż chyba Creator Maybelline Super Stay Matte Ink. No ale tak wygląda makijaż z bliska. Oczywiście pasuje do sukienki, no bo jak żeby inaczej. No i tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać, że osypu nie ma, natomiast są dziury. No ale tak miało być. I następny makijaż. Jedziemy sobie z cieniem, który zwie się cynamonowy, przepiękny, ciepły brąz. No i on wjeżdża na chatę, wjeżdża na całą powiekę. Staram się oczywiście trochę go nałożyć, no bo taki był zamysł, żeby było dużo tego cienia. Także wklepuję, wklepuję, wklepuję i cały czas sobie dokładam, zmieniam pędzel, bo chciałam sobie tutaj zdefiniować kształt. Także jedziemy z tym samym kolorem, czyli cynamonowy na dolnej powiece. Taki kuleczkowy pędzel, łatwo się nim operuje, także myślę, że to dobry, dobry wybór. Patrzcie, jak fajnie wygląda przy zielonej tęczówce. No i oczywiście sobie tutaj blenduję, blenduję. Nie żałuję sobie, nie, nie, zupełnie sobie nie żałuję. No i tutaj klej, to jest klej Bell z Biedronki. No i następnie na to cień, turbo pigment właściwie, połyski, zarówno w centralnej części powieki, jak i zaraz zobaczycie, że on również sobie pojedzie w wewnętrzny kącik, o tak jak tutaj, no właśnie, i to wszystko dzieje się na kleju, no bo jak widzieliście, sporo tego kleju nałożyłam.
Tak oto on wygląda. Zaraz sobie jeszcze dodam kreskę. No ale jak widzicie, tak wygląda skończony makijaż. Pomadka to jest Milky Chocolate Oh My Lips od Eveline. Także tak oto wygląda z kreseczką. Tak dosyć wydaje mi się, że elegancko to wyszło. No i oczywiście zbliżenie, żeby przyjrzeć się temu turbopigmentowi. Zaraz zobaczycie też kreseczkę z bliska. Żadnych rzęs tutaj nie było, tylko moje rzęsy, czyli bardzo marne. No i lecimy już z kolejnym makijażem. Baza w postaci pomadki. Z Golden Rose oczywiście zero trzy. Jedziemy sobie tutaj z odcieniem Velour, czyli z taką bardzo miłą dla oka zielenią, dosyć nieoczywistą. I kładę ten odcień niemalże na całą powiekę. Zaraz zobaczycie, co sobie dodam. To taki bardzo ciekawy odcień, no ale jadę sobie z kuleczkowym i rozblendowuję sobie oczywiście, no bo rzecz jasna, niech się będzie tam blendowało. No i tak, cały czas welur, ale, ale, patrzcie, i to jest podwójna zieleń. Niesamowity odcień, bo to jest zieleń, brąz, taki troszkę ciemny pomarańcz właściwie. Także cień ten robi niesamowitą robotę. Na dolnej powiece tylko cień, właśnie podwójna zieleń. No i zaraz w wewnętrznym kąciku również sobie dodam jakąś błyskotkę. No ale zanim no to rozblenduję, dodam sobie też troszeczkę weluru, żeby zintensyfikować ten kolor. Rozblendowuję oczywiście razem z podwójną zielenią. No i w wewnętrznym kąciku idzie cień połyski. Trochę wyjechałam z kadru, no ale to jak zwykle ja. I tak to wygląda. Pomadka to jest Natural Beauty, czyli K-Lips. Tak. Tak to oto wygląda. Jak widzicie, zewnętrzne kąciki zaczęły mi łzawić. Tutaj jest kredka. Jest to kredka coś z zielenią, z Bourjois. Troszkę wyszłam z ostrości, ale patrzcie, jak wygląda ta podwójna zieleń. Ja tutaj, wiecie, nie od parady kręcę tą głową, no bo chciałam Wam po prostu pokazać, jak wielowymiarowy jest ten kolor. No i oczywiście jeszcze z bliska pomalowałam soczewkę, jak to ja. I następny makijaż. Tutaj sobie jedziemy ze słodkościami. Na całą powiekę wjeżdża ten kolor. Jak widzicie, czepia się ładnie powieki, jest taki delikatny, pasuje do makijażu dziennego jak najbardziej, jak i również do szalonego. Także na całą powiekę i na dolną powiekę również. Tym samym pędzlem, no bo wiecie, przyoszczędziłam tutaj na pędzlach. No i nakładam sobie oczywiście klej, to jest ten sam klej z Biedronki, czyli klej Bell, który jest dosyć wodnisty, także radzę mało nakładać, nie tak jak ja. I na to cień lukierki. Tak on oto wygląda. Bardzo ciekawy odcień. Wydawało mi się, że przypomina mi trochę Omk Om, a Omk Omk z abstrakcji, ale chyba jednak nie do końca. I w wewnętrznym kąciku różowy puch. On jest taki dosyć mokry, także jeżeli macie łzawiące kąciki, no to uważajcie, nie nakładajcie zbyt wiele. No i tak wygląda skończony makijaż. Pomadka to jest również Eveline. Wydaje mi się, że odcień Rose Nude. Dodałam sobie również kreskę.
No bo ona fajnie definiuje makijaż, jak wygląda z bliska. Taki dziewczęcy, świeży makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Tak wygląda z bliska. Jeszcze można przyjrzeć się temu turbopigmentowi. No i zaraz sobie polecimy z kolejnym makijażem. Na pomadkę z Golden Rose również lądują słodkości. Jak widzicie, jest troszeczkę ciemniejszy, no bo ta pomadka również ma taki brudno-różowy odcień, także no tak ona działa w połączeniu z tym cieniem. Nakładam dosyć sporo i chciałam sobie po prostu, wiecie, o, co ja chciałam, cynamonowy. Cynamonowy, uwielbiam ten odcień, on jest po prostu przepiękny, taki ciepły i super wygląda z tym kolorem, także dalej sobie jadę na całą powiekę i definiuję sobie kształt, jak zwykle rozblendowuję te dwa kolory. Myślę, że przepięknie one się ze sobą łączą, więc tutaj zbyt wiele się nawet nie musiałam namachać. I na dolnej powiece również ląduje cynamonowy i on również będzie współpracował z cieniem słodkości. Definiuję zewnętrzny kącik, no i sobie dokładam cynamonowy słodkości, nie sypie mi się tutaj nic. No i również postanowiłam, że pojadę z cieniem słodkości na całą powiekę. Nie na całą powiekę, na wewnętrznym kąciku. No i tutaj oczywiście nakładam klej. Nadal jest to klej, który nakładam, jak widzicie, z namaszczeniem. Klej Bell. No i na to odcień Punch truskawkowy, który kojarzy mi się teraz z turbopigmentem różowy sorbet, troszeczkę może z bombowym. Pomadka to była chyba Magic, Magic Lips, Magic Desert, któraś z K-Lipsów, także tak ona oto wygląda. Również wybija ten makijaż zieloną tęczówkę, przynajmniej moim zdaniem. No i tak wygląda z bliska. I zaraz przejdziemy sobie do ostatniego dzisiaj makijażu. Zieleń to jest pędzel Sunshade Minerals. Nie ma on numeru, słuchajcie, także nie mogę Wam powiedzieć, ale jest niezwykle precyzyjny, także do koronkowej roboty jak najbardziej. Chciałam sobie zrobić takie dziwne kreski, no i zrobiłam, no bo dlaczego nie? Ten makijaż nagrywałam <laughs> bardzo późno, chyba gdzieś po dwudziestej drugiej, więc już mam trochę wymęczoną twarz, dlatego makijaż, wiecie, facjaty mam już zrobiony. Także rozblendowuję sobie, schodzę, schodzę troszeczkę tak, z tym kolorem. No i dalej definiuję te krawędzie, bo chciałam, żeby tutaj było na ostro, wiecie, w tym wewnętrznym kąciku. No i tutaj odcień biały brąz, przepiękny, chłodnawy. Bardzo ładnie się komponuje z tą zielenią, tylko tutaj się przybliżyłam, żeby Wam pokazać ten kolor. Nie wiem dlaczego, ale ja tutaj też widzę trochę fioletu. Nie wiem, może mi się wydaje, może trochę stalu, stalu, stali, stali, o! Stali szlachetny, nie szlachetny, szlachetny. Też tutaj widzę, także cały czas dokładam sobie ten kolor, nie będzie dolnej powieki, natomiast na górze położyłam sobie żywe srebro, bez żadnego kleju, ale ładnie mi się czepiało, no bo wiecie, on ma taką konsystencję, że sam sobie zabiera klej, więc nie trzeba tutaj żadnego Nyxa, czy Glam Glue, czy czegokolwiek, także dodawałam sobie tak dosyć, jak to się modnie mówi, randomowo.
Czyli nie ma tutaj żadnego zamysłu, po prostu chciałam, żeby coś się błyszczało. Na górze i w wewnętrznym kąciku również jest żywe srebro. Tak wygląda ostatni skończony makijaż. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że przypomnieliście sobie o palecie. Błyszczyk to jest Lovely numer cztery. To jest ten H dwa O, także zaraz jeszcze się pokażę, jak to wygląda z bliska. I na koniec rzecz jasna pokażę Wam paletę, żebyście mogli się zastanowić, czy jej potrzebujecie, czy nie. Ja Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie. No i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!